A nigger.
Zagrałbym tylko. Obstawiam, że będzie mi chodziło tak średnio dość.
Co?
No ten Hogwart.
Hogwarty? Jakieś tam wymagania to miało, nie? Srogie chyba.
No, całkiem wysokie.
Jeden za nami. Stań se tu.
Drugi z o Boże.
Jakie levele? Aha, dobra. Nie zesraj się. Balgona pizda. Aha, fajnie, nic mu nie zrobiło. W plecy go uderzyłem, nic, kurwa, po prostu. Spierdoli jebany śmieciu, kurwa. Aha, nie mogę się ruszyć, zajebista gra, po prostu uwielbiam ją, kurwa. I ten debil na pałę, kurwa, i chuj. Zajebiście, kurwa. Ja staminy potrzebuję. Na pałę, nie zesraj się, kurwa. Wróciłeś?
No kurna.
Noż, kurwa, widzę. Dawaj go, dawaj go, kurwa. No nieśmiertelny, kurwa, pajac jebany. Spierdolę jebany śmieciu, kurwa. No nic, kurwa, nie wejdzie, bo po co? No a jak on mnie zamroził? Żyjesz?
Jeszcze?
A, widzę, że jest gówno.
Już nie?
No bo kurwa, to jest nieśmiertelny oczywiście. Kurwa, jego mać jebana, pierdolona, masz przejebane, ty kurwa frajerze. Jebane gówno, kurwa. I kurwa srakoren jebany, kurwa nieśmiertelny, niedojebany, kurwa zjeb. Ja pierdolę, kurwa. I drugi debil, który tylko na pałę szedł, no kurwa mać.
Teraz żabę.
Dobra, gramy w starym stylu, idziemy na ten, na zewnątrz jebać.
A? To na zewnątrz dam ci HP już. Biegną tu już.
Widziałem, dawaj. Szybko.
Tu masz HP.
Dobra. Gdzie oni są? Za nami, nie? Dobra, jebać.
Na górze, patrz, już jesteś.
Ja idę na to, to kółko.
Jak skacze i ja. Nie, aż korci go tu wziąć. Mega tą łapę. Jak podejdzie.
No za daleko jest.
Wiem, wiem. Pamiętaj, że jak podejdzie do tego czegoś, do tego tutaj, do tej platformy, to stąd go już sięgasz bez problemu. Znaczy powinno. Przecież pokażę ci niby, nie? Powinno go sięgać stamtąd już. Sobie jakby We will not attack!
Myślę, co by jeszcze jakiś... Słuchaj.
O. Ok. Co?
Idź skrajnie w lewo, skrajnie przy tym głównie przy ścianie, stań koło nich, żebyś miał pusza w razie W. Ja zeskoczę na tą platformę i postaram się ich przyciągnąć, żebyś tych wypnął albo coś, nie? Jak to się tego... Nieważne, bo ta kurwa się już ruszyła, ja pierdolę.
Czy niżej?
Już, kurwa. No i chuj, nie działa nic, bo po co? No dobra, to sobie stał wyjebane. Idź w lewo, przy tym stań, kurwa, co ty robisz? Przy ścianie, żeby cię nie widział ani nic.
Nie mam jeszcze. Czekaj, czekaj, czekaj. No, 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 Palpatine. No ty kurwa szmato jebana, pierdolona, kurwa zajebana. Aha, zajebiście. Całe HP wyjebane. Super, kurwa. Nie tylko instalować i ty grać na nich bez przerwy. Mango w końcu, zrób cokolwiek. No nie! No nie! Czemu kurwa go w powietrzu kurwa mać! Jebany kurwa śmieć. Dobra, skurwimy go zaraz, na spokojnie. No już kurwa ponosi, bo ta gra mnie w kurwę jest zjebana. Mam ich obu. Cokolwiek. Jest! Nie mam staminy. Ciasno. Bambus jebany kurwa. Nie będzie uciekał. Zesraj się, wypierdalaj kurwa. S. Faktycznie, nie wyszli, tak zdechli. Cieszy mnie to. Dobra, stera. Da jeszcze...
Ja łóżko.
Aha, no dobra. Czyli na koniec...
A mówisz, że
Dobra, to tam potem.
A bo to jest dopiero pierwsza runda wygrana.
Tak.
Aha, no.
Oczywiście. Ten będzie się jeszcze pluł, kurwa. I oczywiście ten zjebany i spocony będzie się pluł, no ta. Masz, postaraj się jeszcze bardziej.
Się nas widzieli?
Masz pusza, nie? Więc stój tu, ja idę na drugą stronę.
Oczywiście.
Ale tylko na ziemi, a dobra, nieważne. Tam ich nie zepchniesz, kurwa, stąd.
Kim on jest? A, WDR-em.
Jezus, wuder tu jest.
Wiem.
Gdzieś niedaleko.
Kurwa, do ciebie idzie, do góry jest.
Wiem, ja jestem na dole już.
A żeś go zepchnął odpowiedni... Kurwa, no nie, zeskoczył. Mola by trzeba jebać, nie? Czy kto jest tym gorszym, kurwa? Tak, oczywiście ta pizza się z wudera wzięła.
Tak.
Dobra, mola trzeba rozjebać. Spierdalaj z tym duszeniem, cioto. Majtrika mają? Uważaj na duszenie. Zjebał, nie?
Fajny ten majtrik, że duszę nie wywalił.
Chyba. No, zajebista gra, kurwa. Znaczy, mój to tamtego, nie?
Wiem, ale mój też był.
A, okej. Dobra, rozjebiesz wudera. Prawie, no kurwa, zdechnij, jebany śmieciu. Chuj ci w dupę, kurwa, S. Nie musimy nic robić. Jebany, kurwa, śmieć. Niech kurwa włączy mózg, że on musi atakować. Jebany tępy chuj.
Ty! Pancerz. Ta maska!
No po co atakujesz?
Na pałę.
Nigdy więcej!
No kurwa mać! Jebana! Pierdalaj, kurwa. No te nie, zesraj się. Ty kurwa śmieciu jebany, pierdolony kurwa. Nieśmiertelny kurwa jebany tępy chuj. Jakiś gówno level kurwa, który jest nieśmiertelny. Wypierdalaj, es kurwa. Jebany kurwa chuj. Ja pierdolę kurwa.
Nie, śmiertelny level.
Albo nie kurwa. Co bierzemy? Strzelców bym wziął teraz obu, albo coś, nie wiem.
Dobrze. A czekaj, to może Hana wziął. A ty Lando czy co?
No, Giera chyba, nie? Chyba.
A, no to może tak. Kurna, w razie W.
Hanek ma TT, nie? Więc no.
No właśnie.
Dytonik. A mi znałem, że cię porażenie zadziawiesz, bo nie i chuj.
Zawsze wiem. Wiem czemu, bo nie. A, o!
A pizdeczkę wziął, ojej. <laughs> Frajerska kurwa chmura. Mogę się założyć sam ze sobą, że kurwa, to jebana kurwa wzięła spocona, nie?
ZSRR się?
Tą pistę. Gdzie ona jest?
Muszmula?
Na końcu, czy gdzie oni są?
Ta, na końcu, na górze.
Ta, do góry jest. Strzelaj do niej, ty. Na zewnątrz jest z góry.
Nie widzę.
Po prawej.
Aha.
Na zewnątrz. W środku już. Idę bardziej w środek, będzie kulkami strzelać. Tu zarzucam, bo ta kurwa się chyba zbliży. Mol jest za ścianą. Chodź bliżej, Mol. Chodź, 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 chodź. Przepraszam, dawaj ją. Szybko, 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 kurwa. Gdzie ona jest? Dobra, ciasno. Spierdale. No jak mnie poraziło, jak ta kurwa zdechła, żyk.
Po śmierci. Po śmierci prowadziło, no, autentycznie.
S. Czy po prostu kurwa, jeszcze wyszedł. <laughs> Oczywiście kurwa, spocona małpa jebana. Jeszcze gówno level jakiś, zajebisty kurwa po prostu. Gówno. No. Handuo.
Aha.